Siemka, widzowie, oto moja parodia na Jak ta lala, ale od dziobaków. Oczywiście jest to głos AI i ze mną będą śpiewały trzy dziobacki. Jeden Pleti, drugi Pu, a drugi S. Czyli razem Platypus. A więc zaczynajmy. A, i zapomniałem, że to głos AI. Lubię, kiedy dziobaki mi machają z dziobaka, rzucam na nie dziobaka i polewam dziobaka. Hokus pokus, cady mady, mój to dziobak, a twój nie jest. Lubię, kiedy dziobaki mi machają z wieżyczki, ale za nie nie lecę, bo bym nie miał ogona. Tego metra jest pół światu, a cyc walte, dziobaka walte. Nie ma drugiego takiego, co by mnie jarał. Jak ten dziobak, jak ten dziobak. Nie ma drugiego takiego, śpiewa cała sala. Jak ten dziobak, jak ten dziobak. Nie ma, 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 nie ma. Nie ma, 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 nie ma. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, skrzynki otwierałem, dziobaka wylopałem i na tym wierzchowcu wjeżdżam z pełnym gazem. Wpuśćcie mnie do dziobaka, bo wrócę z dziobakiem. Dzio, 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 dziobak, daj, daj. Dzio, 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 dziobaki. Dzio, dzio, dziobaki, dzio, dzio, dziobaki. Dzio, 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 dziobaki. Dziób, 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 dziób. Nie ma drugiego takiego, co by mnie znów jarał. Jak ten dziobak, jak ten dziobak. Nie ma drugiego takiego, śpiewa cała sala. Jak ten dziobak, jak ten dziobak. Nie ma, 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 nie ma. Nie ma, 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 nie ma. Piźdzę to dalej. Dziobaki.